Siema, czeka mnie dzisiaj trudne wyzwanie. Mam tutaj laptopa Lenovo Legion pięć, dokładny model piętnaście I M H zero pięć H. W laptopie uszkodzony jest układ P C H. Nawet jest tutaj karteczka z dedykacją P C H i bardzo ładny rysunek. Widać, że w laptopie prawdopodobnie była wymieniana wcześniej matryca. Ja w tym laptopie mam tylko wymienić układ P C H, ale jak dobrze wiecie, w laptopach Lenovo jest niestety czarny klej. Jestem ciekawy, jak doszło do usterki układu P C H. Czy usterka powstała po wymianie matrycy, a może przed? Tego niestety nie wiem. Laptop raczej nie zalany, tutaj nic się nie klei, wygląda to w porządku. Ja nowy układ P C H już zamówiłem. Układ zamówiony od Kocham Basie. Jedynie co zrobiłem, to wymieniłem tutaj spoiwo na kulki ołowiowe. Nie uruchamiam laptopa, zdemontuję pokrywę, zrobimy pomiary, upewnię się, czy to faktycznie układ P C H jest uszkodzony. Jeżeli tak będzie, to po prostu go wymienię. Aby sprawdzić oporności na układzie P C H, nie muszę demontować płyty głównej ani układu chłodzenia. Cewka od zasilania układu P C H jest w tym miejscu. Można to również sprawdzić na ósmej nodze kości BIOS, która znajduje się tutaj. Tak to właśnie zrobię. I ósma nóżka. Będzie zwarcie czy nie? Jest zwarcie. A na układzie P C H również jest zwarcie. Więc teraz mogę zdemontować płytę główną. Zrobię później próbę zwarciową, żeby pokazać Wam, że to faktycznie układ P C H jest uszkodzony. A może okazać się, że jakiś tam kondensator się uszkodził. Już widzę jeden problem, mianowicie chodzi o pastę na układzie G P U. W tym miejscu, jak widzicie, nie ma w ogóle pasty. Czy tam pasta była? Ciężko powiedzieć. Termopady raczej oryginalne, co prawda te od pamięci V RAM troszeczkę dziwnie wyglądają, ale być może są to oryginalne termopady. Na pewno pasta w tym laptopie była wymieniana. Dopiero po demontażu układu chłodzenia zauważyłem, że taśma od matrycy była odpięta. Ciekawe, czy klient kombinował coś z tą tasiemką. Może odłączył ją z wpiętą baterią i doszło niestety do uszkodzenia układu P C H. Później oczywiście zadzwonię do klienta, upewnię się, bo nie chciałbym takiej sytuacji, że wymienię układ P C H, podłączę matrycę, a okaże się, że matryca również jest uszkodzona i ubije mi nowy układ P C H.
Wszystko przygotowałem, aby wykonać próbę zwarciową. Wpiąłem się tutaj do cewki z zasilaniem. Masę mam tutaj. I uwaga. No, kurczę, powiem Wam. Płyta pobiera sześć amperów przy napięciu no niecałego wolta. I widać, delikatnie nagrzewa się układ P C H. No tutaj konkretne jest zwarcie w tym układzie. Ewentualnie jeszcze druga strona. W tym miejscu jest układ K B C. On będzie się grzał? Nie, tutaj nic więcej się nie grzeje. O, tutaj po drugiej stronie jest układ P C H. Tak poza tym, no niestety nic się nie grzeje. Więc czeka mnie tutaj, no niestety, demontaż układu P C H.
Soldermaska uzupełniona, no i powiem Wam, żadnego pada nie uszkodziłem, jedynie tutaj gdzieś, o, w tym, w tym miejscu, jak podważałem po prostu, to delikatnie tą soldermaska była uszkodzona. Wyczyściłem to wszystko, pocynowałem te ścieżki. Mają połączenie, sprawdziłem sobie tutaj, wszystko jest ok. Tutaj jedynie brakuje padów N C. Niestety, niestety tego kleju było dość sporo. Już Wam pokazuję sam układ P C H. Czarnego kleju niestety było dosyć sporo. Ciężko było zdemontować ten układ, ale jakoś się udało. O, tutaj dokładnie widać moje ślady podważania układu. Przed montażem nowego układu P C H warto sprawdzić, czy nie ma już zwarcia na zasilaniu, bo później będę kombinował. I uwaga, co tutaj będzie? Nie ma. Jest ładnie w kiloomach, rośnie sobie. W tym miejscu jest zasilanie pamięci V RAM. Warto również tutaj sprawdzić, czy w tej chwili nie ma zwarcia. Oby nie było. Nie ma, dobra. Jest ok. Kolejne pomiary teraz po wlucie nowego układu P C H. Jaka będzie rezystancja na zasilaniu? Uwaga. No, jest pięknie. A na zasilaniu V ramów też jest ładnie. Bardzo dobrze. Na C P U, no tutaj powinno być ok. Tak jest. Tak jest. Muszę oczywiście zrobić jeszcze jedną dosyć istotną rzecz. Po zmianie układu P C H należy niestety wyczyścić M E Region. A to w miarę szybko pójdzie, użyję akurat tu do tego programu pana Andrzeja, który przygotuje mi cały wsad.
Czas na pierwsze uruchomienie płyty. Zasilacz przygotowany. Posprawdzałem sobie jeszcze płytę główną. Nie zauważyłem nigdzie jakiegoś zwarcia. Uwaga, trzy, dwa, jeden. O, płyta martwa. Lenovo zazwyczaj sam się uruchamia, a tutaj niestety nic się nie dzieje. Na szybko trzeba zrobić pomiary. Tutaj jest przycisk power i on reaguje na uruchamianie. Natomiast no, płyta jest martwa. Czyżby źle układ P C H siadł? Jest taka opcja. Masa. Główna linia zasilania. Oczywiście jest. Zasilanie trzy trzy jest. Bardzo dobrze. Tutaj nie ma nic. Tu pewnie będzie co? pięć? Nie. Tak. Tu jest linia pięć woltów. Czyli jest zasilanie. Układ P C H. Układ P C H jest zasilany. Tutaj ładowanie jest ok. Znaczy się ładowanie wskoczy dopiero później. Reszta napięć nieobecna ze względu na to, że no, płyta nie wystartowała. Ja na spokojnie przejrzę sobie jeszcze raz płytę główną, popatrzę, e, czy faktycznie układ K B C jest sprawny. Co prawda nie dam rady go nawet zaprogramować, bo tak jak, nie wiem, oglądaliście pewnie mojego live'a, w tym wypadku ma, jest kolejny układ K B C, o tutaj. I niestety nie jestem w stanie zaprogramować tego głównego układu K B C, więc ja sobie to wszystko posprawdzam i zaraz do Was wracam. Chyba udało się rozwiązać problem. Okazało się, że jeden rezystor koło układu P C H nie miał styku z jednym padem. Ponownie zasilacz. Uwaga. Tak jest, błyska, bardzo dobrze. I teraz uwaga. Płyta startuje. Co prawda C P U tak dziwnie się nagrzewa, bo jedna strona w ogóle się nie nagrzewa, natomiast grafika startuje. Pamięci RAM wystartowały, P C H również. Pora zamontować to teraz do obudowy i zobaczyć, czy płyta da obraz. Jak obstawiacie, da obraz, czy nie da obrazu? Będę musiał niestety tak trzymać trochę laptopa, ale spoko, uwaga.
Okej, nie chce, nie chcę chyba ruszyć. Nie, dobra, ruszył. Podświetlenie klawiatury jest. Wciąga w tej chwili o ponad dwa ampery. Ważna sprawa, żeby były res-, resety. Czy będą, się okaże. Macie tutaj podgląd właśnie na zasilacz. Kolejna sprawa, nie wiem co jest z matrycą, bo jak widzicie matryca jest wymieniona o reset. Okej, pierwszy. No fajnie to widać na tym wykresie. No dawaj, dawaj, dawaj. Kolejny reset? Tak coś szybko się zresetował. Kolejny reset? No, coś tutaj jest nie tak. Coś jest! Lenovo Legion! A już chciałem powiedzieć, że coś jest nie tak. Kurczę, jest obraz. <laughs> Jest obraz bez art-, bez artefaktów, bez niczego. Uuu. Superancko. Trochę mi ulżyło. Dobra, tutaj w tej chwili nie ma żadnego systemu. Doprowadzę tutaj cały układ do porządku. Trzeba wyczyścić tutaj wentylatory, no bo niestety te wentylatory są trochę zabrudzone. Świeża pasta, znaczy no już nałożyłem świeżą pastę, ale oczywiście jeszcze raz to wszystko wyczyszczę. Skręcę go laptopa, no i można testować Wieśka. Aby nie przedłużać filmu, nie będę grał Wiedźmina. Co prawda Wiedźmin działa, delikatnie klatkuje ze względu na to, że zasilanie jest z baterii. O, jak widzicie. Muszę jeszcze wyczyścić układ chłodzenia, podpiąć głośniki i tak naprawdę tyle. Żadnych problemów nie zauważyłem. Ciekawa usterka. Uszkodzony, proszę bardzo, układ P C H. No nie było łatwo zdemontować niestety układ P C H ze względu na to, że w laptopach Lenovo stosowany jest czarny klej i no trzeba się nasiłować, aby ten układ zdemontować. Trochę techniki, doświadczenia, jak widzicie, można to zrobić. Jeżeli filmik się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tej naprawy, ewentualnie tego laptopa. I co? Widzimy się pewnie niebawem. Zobaczymy, czy ten filmik, prawdopodobnie będzie to filmik jeszcze przed świętami, więc zdążę Wam jeszcze złożyć życzenia. Do następnego. Na razie. Hej.